Dzień dobry. Z tym pokojem to ręce mi trochę opadły, bo dziś miało być nagranie z pokoju na X z piątku, ale nagranie mi się nie nagrało. Nie wiem jakim cudem. Coś pewnie znów z technologią pomieszałam, bo mi się to w sumie dość często zdarza, więc pokój się nie nagrał, ale też nie chciałam mieć puchy na streszczeniach wokiem w niedzielę dziś rano, więc nagrałam ten cały materiał jeszcze raz. Więc to, co dziś usłyszycie, nie będzie nagraniem pokoju, ale będzie nagraniem tego, co powiedziałam w pokoju, bazując na notatkach, które sobie wcześniej zapisałam. Ten w piątek to był pokój o surogacji, co zapewne już widzicie, widząc tytuł tego odcinka. Surogacja. Surogacja. Surogacja to proces, w którym kobieta, która się nazywa surogatką, jest w ciąży i rodzi dziecko dla innej osoby lub dla jakiejś tam pary. I istnieją dwa podstawowe typy surogacji. Jest surogacja genetyczna, w której ta surogatka jest, czyli ta kobieta, która jest ta ciężarna kobieta, ciężarna matka, jest genetyczną matką dziecka, czyli dziecko zostało poczęte z komórki jajowej tej samej kobiety, która jest z tym dzieckiem w ciąży. I jest również surogacja gestacyjna, która odbywa się przy pomocy zapłodnienia in vitro, a dziecko poczęte jest z komórki jajowej innej kobiety niż ta, która jest z tym dzieckiem w ciąży. Ta komórka jajowa w surogacji gestacyjnej może pochodzić od kobiety, która wynajmuje tą macicę surogatki, więc dziecko jest spokrewnione z tą kobietą, która chce nazywać się matką, nie z tą, która rodzi dziecko, czyli tą kobietą, która wynajmuje surogatkę, albo komórka jajowa może pochodzić od jeszcze innej kobiety, od dawczyni komórek jajowych. Według zwolenników surogacji, surogacja jest po prostu najlepsza na świecie, bo tutaj ja podaję te informacje, które znalazłam na stronach zachęcających do surogacji, bo surogacja umożliwia niepłodnym parom mieć dziecko. I tu pamiętajmy, że zwolennicy surogacji za niepłodne pary uważają również pary gejów, którzy nie są niepłodni, są absolutnie płodni, tylko że nie mogą mieć dzieci ze sobą, że tak powiem, ani z kimś innym, bo są mężczyznami. Żeby mieć dziecko, musi być i mężczyzna, i kobieta.
Tajemnicą dla mnie pozostaje, skąd zwolennicy surogacji, z których niemal wszyscy wyznają religię gender, skąd ci zwolennicy surogacji wiedzą, że pary gejów są mężczyznami? Nie mam zielonego pojęcia. No ale to nawiasem mówiąc, to co dla zwolenników surogacji jest ważne, to to, że te niepłodne pary, włączając w to gejów, mają to marzenie o rodzicielstwie i zwolennicy surogacji twierdzą, że jest dosłownie prawem człowieka tych ludzi z tym marzeniem, żeby to marzenie ich spełnić. I według narracji zwolenników surogacji to marzenie nie może być spełnione poprzez na przykład adopcję, która umożliwia niepłodnym parom posiadanie dziecka, bo wiecie, nie każdy chce mieć jakiegoś tam bękarta z sierocińca, tak? Ci ludzie, ich marzeniem jest to, żeby mieć własne, że tak powiem, własne, no nie własne, no genetycznie spokrewnione dziecko i te dzieci z sierocińca to nie są wystarczająco dobre dla nich. To jest gorszy sort dzieci, ale oczywiście poza tym wszyscy lewacy kochają dzieci, wiecie, wszystkie dzieci nasze są i kumbaya, tak? To, o czym zwolennicy surogacji nie wspominają, to, że zaskakująco wiele z tych, w cudzysłowie, niepłodnych par gejów nie może adoptować dziecka, bo na przykład nie spełniają wymagań prawnych stawianych przed rodzicami adopcyjnymi, a te wymagania są stawiane, aby zapewnić bezpieczeństwo adoptowanemu dziecku. I takie wymagania to na przykład brak wyroku za pedofilię albo za inne przestępstwa seksualne, albo brak znacznych problemów zdrowia psychicznego, tudzież inne cechy odpowiedzialnego rodzica, jak na przykład brak uzależnienia od narkotyków. Innym powodem, dla którego surogacja ma być taka wspaniała, to jest to, że kobieta, która chce mieć dziecko, nie musi sobie, moi drodzy, rujnować ciała i w ogóle stylu życia tą ciążą i może po prostu zapłacić innej kobiecie, żeby to inna kobieta sobie rujnowała ciało i styl życia tą ciążą. To, co dla mnie jest po prostu zadziwiające, to, że te dziane kobiety, jak na przykład Lucy Liu, czy Khloe Kardashian, czy Paris Hilton, one wynajęły surogatkę, czyli kupiły sobie dziecko, czy też wynajęły macicę innej kobiety. I one otwarcie mówią, że właśnie takie miały motywacje, że właśnie nie chciały sobie rujnować stylu życia, czy też ciała.
I one w ogóle nie widzą w tym problemu. Jedyna z tych dzianych babek, która zdaje się mieć nieco wyrzutów sumienia, to Paris Hilton, która wykorzystanie ciała innej kobiety, czyli skorzystanie z surogacji, tłumaczyła tym, że ona się boi igieł i procedur medycznych, bo ona ma, słuchajcie, traumę z dzieciństwa i dlatego poddała się zabiegowi pobrania komórek jajowych. Bo ja zapomniałam wspomnieć, że Paris Hilton, ona wynajęła surogatkę, ale ta surogatka urodziła dziecko, które poczęte zostało z komórek jajowych Paris Hilton. W związku z tym, nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy nie wiecie, no ale na pewno wiecie, że pobranie komórek jajowych wymaga igieł i procedur medycznych, tak? I w związku z tym Paris Hilton, aby uniknąć igieł i procedur medycznych, poddała się zabiegowi, który wymaga igieł i procedur medycznych, a następnie zapłaciła innej kobiecie, żeby ta inna kobieta poddała się kolejnej procedurze medycznej, czy tego sztucznego zapłodnienia i do tego wszystkiego zrujnowała sobie ciało, nosząc ciążę. I to, co jest dla mnie absolutnie fascynujące, to to, że naturalna ciąża, zwłaszcza jeśli przebiega bez powikłań, wymaga dużo mniej igieł i procedur medycznych niż pobranie komórek jajowych, o czym wie każdy myślący człowiek i z pewnością wie to każdy lekarz, z którym Paris Hilton rozmawiała, zapisując się na zabieg pobrania komórek jajowych. I ja po prostu nie pojmuję, jak ta... Bo o tym wszystkim, o tym jak Paris Hilton wynajęła tę macicę, żeby mieć dziecko, ja dowiedziałam się o tym, czytając artykuł w magazynie Romper. I ta osoba dziennikarska, która ten wywiad przeprowadzała z Paris Hilton, po prostu w pale mi się nie mieści, jak ona mogła słuchać tych wyznań Paris Hilton i po prostu je tak łyknąć, bez zadawania zupełnie naturalnych pytań o rzeczy, które w sposób oczywisty nie mają żadnego sensu. Jeszcze innym plusem surogacji, oczywiście według zwolenników surogacji, ma być, wyobraźcie sobie to, że <laughs> jeśli się wynajmie surogatkę, zamiast adoptować dziecko, to jeśli się wynajmie surogatkę, to ci, co wynajmą surogatkę, słuchajcie, mają możliwość uczestniczenia w procesie ciąży, co pozwala im zbudować więź z dzieckiem jeszcze przed narodzeniem tego dziecka. Bo wiecie, więź tych, co płacą za wynajem macicy, jest bardzo ważna, ale więź tej kobiety, której macica jest wynajmowana, już nie jest ważna, że nie wspomnę o całkowitym braku ważności więzi, które dziecko rozwija z matką w łonie matki. No ale Jak możecie się domyślić, ani nienarodzone dziecko, ani kobieta, która jest z takiej desperacji, że posuwa się do surogacji, tak, i wynajmuje <laughs> swoją macicę, nie, one ani dziecko, ani ta kobieta nie mają kasy, żeby opłacić jakiś PR. W związku z tym nie ma szans na to, żeby ważność ich więzi była ważna w oczach opinii publicznej, bo przecież to, co widzi opinia publiczna, to wyłącznie to, co jest opłacone agencjom reklamowym. I to jest moim zdaniem największy problem z surogacją, bo to, co surogacja robi, to surogacja określa cenę za to, co powinno być bezcenne. I tu pozwolę się odnieść do mojego, jak to się nazywa modnie po angielsku, lived experience, czyli doświadczenia życiowego, które według lewaków jest strasznie ważne. To lived experience jest nieprawdopodobnie ważne i dlatego zawsze należy słuchać, na przykład lewacy każą słuchać kobiet, które domagają się aborcji, bo ich doświadczenie życiowe jest takie strasznie ważne. Więc, ponieważ jestem kobietą, przedstawię swoje doświadczenie życiowe jako matka, bo w kontekście surogacji moje doświadczenie życiowe jest również, uważam, bardzo ważne i zgodnie z doktryną lewaków powinno się mnie słuchać. Więc moje doświadczenie ciąży jest takie, że ja wiedziałam, że jestem w ciąży, zanim jeszcze moja ciąża była na tyle zaawansowana, żeby dać pozytywny test ciążowy. Wiedziałam, że moja córka jest we mnie i znałam ją, zanim ona się jeszcze urodziła. Dużą, znaczną część tego doświadczenia ja dość długo nad tym myślałam i nie jestem w stanie ubrać tego w słowa, określić, w jaki sposób ja odczuwałam obecność mojej córki oraz jej, że tak powiem, osobowość, można powiedzieć. Ale na przykład jak byłam z nią w ciąży, to ona na przykład nie lubiła, jak ja siedziałam w miejscu za długo, a bardzo lubiła, jak chodziłam albo tam, no, ruszałam się, więc jeśli siedziałam w miejscu za długo, to ona mnie kopała, <laughs> żebym się ruszyła. I nie miało dla niej znaczenia, czy ja śpię, czy na przykład mam spuchnięte nogi i jestem zmęczona, bo jest akurat upał. Ja po prostu musiałam się ruszać i tyle. I ona mnie kopała, <laughs> dopóki się nie ruszyłam. A jak się urodziła, to była dokładnie taka sama. Była dokładnie taka sama. Jeśli się unosiło i bujało, to ona była aniołek. Po prostu aniołek, najlepsze dziecko na świecie. Ale jeśli tylko siedziała w łóżeczku czy w wózku za długo, to po prostu od razu <laughs> było darcie mordy i dramat. Może jeszcze wspomnę, że ta ciąża, moja ciąża nie była planowana. Ja zanim zaszłam w ciążę, nawet jak jeszcze zaszłam w ciążę, nawet jak byłam w ciąży, to ja w ogóle nie chciałam mieć dzieci.
Nie lubiłam dzieci, zresztą w sumie wciąż nie przepadam za dziećmi, z wyjątkiem mojej córki, która jest absolutnie najlepszym dzieckiem na całym świecie i zawsze będzie i nawet nie próbujcie ze mną o tym dyskutować, ale oprócz mojej córki ja nie chcę mieć do czynienia z żadnym innym dzieckiem. I ta moja niechęć do dzieci to nie było właśnie, nie było coś, co magicznie odeszło, jak zaszłam w ciążę. <laughs> Będąc w ciąży wciąż nie lubiłam dzieci i w sumie nie chciałam mieć dzieci, chociaż byłam w ciąży, ale jednocześnie bardzo, bardzo chciałam, znaczy kochałam moją córkę, nawet tak, że ja nie chciałam jej mieć, ja ją po prostu bardzo kochałam. Ja wiedziałam, że ona jest we mnie, ja chciałam ją chronić i po prostu kochałam ją od samego początku. A to, co mnie naprawdę rozwaliło, to jak zobaczyłam moją córkę po raz pierwszy, jak się urodziła, to, co poczułam wtedy, tego się po prostu nie da odpisać. Od pierwszego wejrzenia moja córka po prostu była dla mnie wszystkim. Do tego stopnia, że ja miałam taki instynkt, co było dla mnie idiotyczne, ale ja nie byłam w stanie tego kontrolować. Ja po prostu chciałam zabić każdego, kto do mojej córki się zbliżał albo nawet na nią spojrzał. I mówię wam, ta więź pomiędzy matką i dzieckiem to jest po prostu coś niesamowitego, tego się nie da opisać. I powiem wam, że jakby ktoś chciał mi moją córkę odebrać po porodzie, to jedyny sposób, w jakim ten ktoś mógłby to zrobić, to po prostu po moim trupie. To dosłownie. To nie pozwoliłabym, nie dałabym sobie odebrać dziecka. A do tego, co jeszcze powiem, jak już się tak rozgaduję, od urodzenia, odkąd moja córka się urodziła, to ona zawsze była i jest moją siłą. I gdyby nie to, że moja córka jest, to ja bym... Ona mi daje taką motywację, daje mi jej istnienie, daje mi taką siłę, że ja nie osiągnęłabym nawet 1/4 tego, co osiągnęłam. Co tak nawiasem, już zupełnie nawiasem mówiąc, jest powód, dla którego nie kupuję narracji, że samotna matka, czy tam jakaś nastoletnia matka po prostu musi się wyskrobać dla dobra tego dziecka, które wyskrobie, bo po prostu życie tego dziecka będzie beznadziejne. A moje doświadczenie, podobnie jak doświadczenie wielu matek, które znam, jest takie, że dziecko jest błogosławieństwem, jest motywacją i jest siłą, a nie ciężarem. I to właśnie, uważam, powinniśmy mówić przyszłym matkom, a nie wmawiać im, że sobie nie poradzą, bo więź pomiędzy dzieckiem i matką jest siłą, jest mocą i naprawdę może zmienić świat. Ale zwolennicy surogacji twierdzą, że wartość tej więzi da się określić w cenie pieniężnej. I dla mnie to jest po prostu chore i niemoralne. I dlatego uważam, że surogacja to forma prostytucji. Bo jak spojrzycie na prostytucję tą seksualną, tak, to w prostytucji seksualnej to klient w zasadzie płaci za no można powiedzieć miłość, tak, w cudzysłowiu, tak? Płaci, żeby prostytutka udawała, że ona ma z tym klientem więź i że się z tym klientem kocha. Chociaż tak naprawdę to nie jest kochanie się, to jest sprzedawanie swojego ciała. A w surogacji płaci się za to, żeby dziecko udawało, że nie ma więzi z własną matką, żebyśmy my wszyscy udawali, że nie ma więzi z własną matką, ale że ma więź z jakimiś obcymi ludźmi, którzy w najlepszym wypadku po prostu nie mogą mieć biologicznych dzieci, naprawdę, tak? W nieco gorszym wypadku nie chcą sobie rujnować tam ciała czy stylu życia ciążą, a w absolutnie najgorszym wypadku, i to zdarza się zadziwiająco często, chcą kupić to dziecko, żeby wykorzystywać je seksualnie. Teraz tak, zwolennicy surogacji reklamują surogację jako tę wspaniałą, piękną rzecz, taką, to jest taka wspaniała rzecz, jaką kobieta może zrobić dla innych. Wiecie, podarować ten dar dziecka innej rodzinie. A moje pytanie jest takie, jeśli bycie surogacją to taka wspaniała rzecz, to dlaczego surogatkami nie są bogate kobiety? Dlaczego surogatkami zostają wyłącznie kobiety ubogie z krajów trzeciego świata albo takie, które już mają dzieci i nie mają za co te dzieci wykarmić? Jeśli surogacja jest to taka wspaniała sprawa, dlaczego bogate kobiety nie rodzą dzieci ubogim, niepłodnym parom, jednocześnie opłacając koszty surogacji, żeby tym biednym, niepłodnym parom pomóc? Jeśli surogacja jest taka wspaniała, to może niech Paris Hilton powinna płacić biedakom, żeby używali jej samej, Paris Hilton, jako surogatki. W końcu, jak posłuchacie tego, co Paris Hilton wygaduje, ona ciągle mówi o tym, że ona chce zmienić świat na lepsze i pomóc tym mniej uprzywilejowanym. Więc jeżeli ona chce tak pomóc, to niech pomaga. Tylko że tak naprawdę to nie o to chodzi, prawda? Nie chodzi o to, żeby pomóc. Więc, bo oczywiście surogacja pośród bogatych nie ma miejsca. Nie ma bogatych kobiet, które zostają surogatkami, bo to wszystko to jest pierdzielenie o altruizmie i o spełnianiu marzeń niepłodnych par. To jest wyłącznie chwyt marketingowy zastosowany w celu ładnego opakowania zasadniczo handlu ludźmi. I dlaczego nazywam to handel ludźmi? Jak spojrzymy na komercyjną surogację, to proszę bardzo, na przykład w 2011 roku w Tajlandii odkryto i zamknięto potem szczęśliwie nielegalną, farmę dzieci, nie wiem, fabrykę, nazwijmy to fabryką dzieci na sprzedaż. I ta fabryka to było jedno mieszkanie, w którym znaleziono 15 wietnamskich kobiet, z czego 7 tych kobiet było w ciąży. Niektóre z nich twierdziły, że do tego mieszkania zostały zwabione obietnicami dobrze płatnej pracy, a dwie z tych kobiet zgłosiły, że zostały zgwałcone.
Wszystkie kobiety były w ten czy inny sposób zmuszane do rodzenia dzieci na sprzedaż, często dla zagranicznych par. W 2019 roku w Grecji policja rozbiła zorganizowaną grupę przestępczą, która zajmowała się nielegalnymi adopcjami, sprzedażą komórek jajowych i komercyjną surogacją. Na potrzeby dawstwa komórek jajowych i surogacji rekrutowano biedne kobiety, głównie z Bułgarii i z Gruzji, a pośród tych kobiet były również Romki z ubogich wiosek przy granicy grecko-bułgarskiej. Znów, żadna bogata kobieta nie zostaje surogatką. W Nigerii fabryki dzieci na sprzedaż to jest w zasadzie norma. Te fabryki dzieci, one często, często operują pod przykrywką jakichś klinik położnictwa albo przytułków i zmuszają kobiety. Te kobiety czasem są porywane, w większości przypadków zwabione są fałszywymi obietnicami pracy i tam są zmuszane do zachodzenia w ciąży w celu sprzedaży dzieci. Dzieci są sprzedawane na czarnym rynku w tej z Nigerii i w tym w ramach nielegalnych adopcji lub do innych celów, takich jak handel ludźmi w celu prostytucji. Do 2018 roku Indie, również <laughs> nie można powiedzieć, że bardzo bogaty kraj, był globalnym centrum komercyjnej surogacji, a kobiety w tych ośrodkach surogacji były absolutnie rutynowo wykorzystywane seksualnie, fizycznie, finansowo, dosłownie pod każdym względem. Te kobiety były zmuszane do wielokrotnych ciąż, ponieważ mówimy o Indiach, gdzie nikt się nie przejmuje kobietami, nikomu to nie przeszkadzało, dopóki nie zaczęło się wokół tych farm surogacyjnych, nie zaczęło się robić wokół tego tylu skandali, że on na przykład raz, to było duże, to też mówili o tym za granicą, była taka para, z tego co pamiętam, to byli Japończycy, oni zamówili dziecko w Indiach, ale zanim to dziecko się urodziło, to ta para się pokłóciła i oni chyba się nawet na koniec rozwiedli, więc jak to zamówione dziecko się urodziło, to nikt nie wiedział, kto jest rodzicem tego dziecka i nikt nawet nie wiedział, jakiego obywatelstwa jest to dziecko. I był wielki, wielki skandal, były pozwy prawne, cudawianki. No i tych skandali było tyle, że w końcu w 2018 roku Indie zakazały komercyjnej surogacji. Podobnie te fabryki dzieci na sprzedaż operowały w Gruzji, w Gwatemali, w Malezji czy w Egipcie, co zakładam nie dziwi nikogo, że tego typu przedsięwzięcia operują w biednych krajach i żerują na biednych kobietach. No ale jeśli to umożliwia takiej Paris Hilton, żeby sobie nie zniszczyła figury, to wszystko gra i buczy, prawda? Tak, bo o tych biednych kobietach i dzieciach nikt przecież nie usłyszy.
Może na koniec jeszcze podam kilka innych przykładów pedofilii, którzy sobie kupili dzieci poprzez surogację, bo mieli takie marzenie. Ja tutaj zaznaczam, że te sprawy, o których wiemy, które zostały opublikowane w gazetach, to jest absolutny szczyt góry lodowej, więc fakt, że jest aż tyle przypadków znanych publicznie, oznacza, że jest dużo więcej przypadków całkowicie nieznanych. Więc w 2005 roku para gejów z Australii, panowie Mark Newton i Peter Truong, ta para sobie zamówiła w Rosji dziecko. To dziecko, chłopiec, po tym jak został zamówiony, został urodzony przez surogatkę, a następnie zabrany do Australii, gdzie od drugiego roku życia był systematycznie wykorzystywany seksualnie, włączając w to prostytuowanie go. Śledztwo policyjne ujawniło, że ta para pedofilów zamówiła dziecko z zamiarem wykorzystywania seksualnego tego dziecka. Nie udało mi się dowiedzieć, co stało się z tym chłopcem, no ale w 2013 roku dwóch tych panów poszło siedzieć do więzienia, chłopiec został odebrany im i został sierotą, a zgaduję, że nagrania z gwałtów tego nieszczęsnego chłopca do tej pory krążą po internecie. Zaledwie w zeszłym roku poprzez surogację youtuberzy Shane Dawson i Ryan Adams kupili sobie bliźniaki. Obaj panowie są pedofilami i się do tego otwarcie przyznają. Dalej mamy norweskiego psychiatrę pedofila, pana, który się nazywa Joe Eric Broin i on zamówił sobie dziecko u greckiej surogatki, a następnie gwałcił to dziecko, odkąd to dziecko skończyło 3 lata. Broin poszedł siedzieć, a dziecko skończyło jako sierota. W 2016 roku ujawniono, że izraelski pedofil kupił sobie dziecko, dziewczynkę w Indiach. Pomimo tego, że był skazanym pedofilem, nie można było mu tego dziecka odebrać, bo jak władze się dowiedziały, że on jest pedofilem, to on już prawnie był ojcem tej nieszczęsnej dziewczynki, a władze nie mogły udowodnić molestowania seksualnego. W 2014 roku małżeństwo Wendy i David Farnell kupili sobie dziecko w Tajlandii. Sprawa była głośna, bo w zasadzie była głośna z innego powodu, dlatego że surogatka, którą wynajęło to małżeństwo, surogatka urodziła bliźniaki, chłopca i dziewczynkę. Chłopiec miał zespół Downa i inne problemy zdrowotne, więc państwo Farnell zabrali do Australii tylko zdrową dziewczynkę.
A chłopca zostawili w Tajlandii. A ponieważ sprawa była głośna, to wyszło na jaw, że pan Farnell dwukrotnie w 1990 roku i w 1998 roku siedział w więzieniu za pedofilię. Za pierwszym razem siedział za gwałt na dwóch dzieciach poniżej 10 lat, a za drugim razem za molestowanie dziecka poniżej 13 roku życia. Oczywiście skazany pedofil nie zostałby adopcyjnym ojcem, więc nic dziwnego, że sobie kupił dziecko, bo wiecie, miał takie marzenie. Więc jak odrzucimy te PR-owe narracje lewaków, to argumentami za surogacją, argumentami w cudzysłowie tutaj może powiem, jest to, że dziane paniusie sobie nie zrujnują figury oraz to, że pedofile sobie mogą kupić dzieci. Argumentami przeciwko surogacji jest to, że no nie można, po prostu nie można wycenić pieniężnie więzi pomiędzy matką i dzieckiem. To po prostu się nie da. I to jest jeden argument. Drugi jest taki, że surogacja umożliwia wykorzystywanie ubogich kobiet i handel dziećmi, również w celach prostytucji. A jeśli ktoś jest zwolennikiem surogacji, bo niepłodnej parze może być smutno bez dziecka, które jest z nimi genetycznie spokrewnione, albo przecież nie mogą zaadaptować bękarta z sierocińca, który jest dzieckiem gorszego sortu, to ja bardzo proszę, żeby ten ktoś się zastanowił, ile zgwałconych dzieci jest wystarczającą ceną za to, żeby niepłodnej parze nie było smutno. Ja uważam, że ta liczba to 0. Jeżeli ktoś uważa, że więcej niż 0, to bardzo gorąco zapraszam do dyskusji. I to tyle, co miałam do powiedzenia po raz drugi w temacie surogacji. Bardzo dziękuję za uwagę. Następnym razem prawdopodobnie, tak sobie myślę, bo teraz jak przygotowywałam się do tego pokoju o surogacji, tak sobie pomyślałam, że może warto byłoby porozmawiać albo o małżeństwach, albo o byciu rodzicem jako kontrowersyjnym temacie, więc następnym razem będzie albo o rodzicielstwie, albo o małżeństwie. A na razie raz jeszcze dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Dziękuję.